Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z gry Slime Rancher oczywiście. Wait, jedną rzecz muszę ustawić, nie jest ustawiona. Dobra, czyli FPS-y mi się tutaj zblokowały nie na tej liczbie. Nieważne, słuchajcie, miesiąc nie było slajmików, ale są slajmiki, jeśli chcecie kolejny odcinek już szybciej, <laughs> zostawcie łapeczkę w górę, pamiętajcie, tysiaczek i na lajciku wbijamy. Dobra, jeszcze jedna sprawa, jeśli dalej nie macie slime'ów, oczywiście możecie je kupić na g2.com. Czemu mi ekran na chwilę zgasł? Tak powiem wam, że odpaliłem tego kompa, którego miałem wysłać do serwisu. Chcę go tutaj jeszcze bardziej trochę przetestować, zanim go wyślę, żeby jedną rzecz sprawdzić, dlatego sobie na nim nagrywam. Akurat tutaj ze slime'ów mam zapis, także nie przenosząc po prostu na kompa zapasowego, stwierdziłem, a dawaj tutaj, zobaczymy, kiedy kosiarkę odpali, o ile odpali. Bo tutaj poszła taka rozkmina, że on może odpalać kosiarkę po prostu raz na jakiś czas, a później przez długi czas jej nie odpalać. Także taki teścik tutaj <laughs> zrobimy komputera i zobaczymy, co nam tutaj z tego wyjdzie. Szczególnie, że ostatni serwis powiedział, ja nie wiem, o co panu chodzi, wszystko chodzi cichutko, nie? Dlatego tutaj taka rozkmina weszła przez to. <laughs> Dobra, co ja chcę dzisiaj zrobić? Jak pamiętacie, o ile pamiętacie, <laughs> w ostatnim odcinku byliśmy na pustyni. Tam sobie parę rzeczy zrobiliśmy, wyleciał mi w pewnym momencie gold slime, o czym mi tutaj też napisaliście. Nie zauważyłem go, bo akurat wtedy biegłem i robiłem czasówkę właśnie z wodą. Także tak znaczy nie rozglądałem wtedy. Ale dobra, słuchajcie, potrzebuję zrobić teleporty, żebyśmy wreszcie mogli się dostać czy to na pustynię, czy to na Indigo, czy to gdziekolwiek właśnie z tych teleportów. Żeby to było właśnie szybciej, żebym nie biegał po prostu już pół odcinka w jakieś tam dane miejsca. Dobra, tutaj w sumie nie mają co robić póki co, nasze onżeje. Dobra, co my tutaj mamy? Warp Tech. Okej, teleportery już mam wytworzone. No to w sumie tak fajnie, że mam wytworzone. Czy ja je w ogóle stawiałem? Bo już jak zobaczyłem, że są wytworzone, to mogłem coś takiego zrobić, ale chyba ich nigdzie nie postawiłem. To w sumie dobra. Na razie te teleportery, słuchajcie, postawimy u nas, tutaj przy bazie, że tak powiem. Tak klasycznie. Myślę, że tutaj będzie naprawdę spoko. Dobra. Activate, słuchajcie. No to dobra. Mamy w sumie dwa teleportery. Czyli musimy być, że tak powiem, ostrożni z tym. Czyli ty byś, kolego złoty, poleciał na pustynię, bo mi kolor pasuje. No pink by mi poleciał najlepiej na... Kurczę. No gdzieś na te tereny, bo to są te tereny typowo różowe. Aczkolwiek jeśli chodzi o te tereny, to sobie zawsze mogę tutaj przybiec i to jest bardzo blisko, także mi tutaj chodzenie nie przeszkadza. No ewentualnie tutaj, ale tutaj nic ciekawego nie ma.
Także też bez sensu. To chyba różowy sobie damy na teren, że tak powiem, fioletowy, czyli na indigo i myślę, że tak będzie najlepiej. Aczkolwiek na indigo też mamy możliwość teleportów właśnie z poziomu groty, żeby tam wejść. Także są takie trudne decyzje, gdy ma się mało tych teleporterów, bo zawsze w jakieś miejsca mogą się przydać, ale tak niekoniecznie to są dobre miejsca. Gordo mi tutaj się zaznaczył. Dobra, wiecie co? To może kij z tymi kolorami. Byśmy sobie chyba teleport zrobili tutaj. Tutaj. Nie wiem w sumie na razie po co, ale tak sobie wstępnie kminię. Także ping teleporter robimy sobie w tym miejscu, po którym to się wyłączało. Halo. T, dobra. <laughs> Nie wiem, odpaliłem to tak po prostu odruchowo wcisnąłem w tamtym miejscu myszkę, ale tak, znaczy klawiaturę i tak zapomniałem, gdzie to było. No dobra, czyli mamy teleportery gotowe. To teraz polećmy na tę pustynię. Właśnie, jeszcze chcę zobaczyć. Nie, nie chcę zobaczyć. Wait, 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 wait. I jak wy tutaj z jedzeniem stoicie? Tyle macie jedzenia? Pozwolicie, że wam trochę zabiorę. Rokanter, dobra. Czyli dobrze kminie. Potrzebuję wam zabrać... No nie wiem, trochę wam tego zabiorę. 31 sztuk. Tutaj nic nie rośnie, dużo macie na ziemi. No nic wam się nie stanie, jak wam pozabieram z ziemi. Trochę jedzenia. Patrząc na to, że macie tutaj kuraków trochę, to raczej źli nie będziecie na mnie z tego powodu. Pyk, pyk, pyk. Aczkolwiek myślę, że 50 to i tak o połowę za dużo, bo tam ulubione jedzenie to jedzą tak o połowę te slajmy, do którego Gordo chce polecieć. Właśnie, a propos tego Gordo, do którego chcę lecieć. Czy on tam w ogóle jeszcze funkcjonuje? Bo go tutaj coś nie widzę. No nieważne. Przebiegnijmy się, zobaczymy. Zobaczymy. Czyli najpierw sobie polecimy na Indigo i będzie git. Oj, soraska, nie wyciszyłem telefonu. Ale no, siedzę sam w domu, to po prostu mam ten, że tak powiem, telefon ciągle odciszony, żeby jak coś to wszystko słyszeć, bo to różne rzeczy się mogą wydarzyć. Dobra, chodźmy. Patrzcie, komputer. Zapomniałeś, że masz kosiarkę wbudowaną? Jeszcze jej nie odpaliłeś? A, pod R się te znaczniki wrzuca. Dobra, tego nie potrzebuję. Aż tak nie lamię w terenach, <laughs> żebym tego potrzebował. Dobra, sprawdźmy, bo już naprawdę nie pamiętam, które Gordo karmiłem, które nie, także szybka akcja tutaj poleci. Jest, widzicie? Jednak go nie nakarmiłem, a na mapie on mi się nie pokazał. Dziwne, dziwne. Niektóre mi pokazuje, niektóre nie. A jak ci dam raz, a to widzicie, to już się pokazał. Dobra, czyli te slajmy, te gordo, żeby one nam się tutaj pokazywały, muszą dostać minimum jedną sztukę jedzenia, żeby nam przypominała tutaj mapa. Ej, tutaj masz biznes niedokończony, no nie?
I połowę dostałeś, patrzcie. Dobra, czyli dobrze kminiłem. Normalnie około 50 potrzebują dostać. A jak są nienormalni, czyli ulubione jedzenie dostają, to wtedy o połowę. Świetnie. Czy ja tego potrzebuję? Bo pamiętam, że szukałem odonionka sobie kiedyś tam. Czy to ważne? Dobra, i wejdźmy sobie i widzicie, mamy tutaj aktualnie już teleport do Indigo ogarnięty. I to w bardzo fajnym miejscu, bo tam jest akurat wyjście do wszystkiego. Także coś takiego będzie jak naprawdę jak najbardziej w dechę. O! Dobra. Gitara. Także kumple, wracam, oddaję wam jedzenie. Tylko po to się tutaj wróciłem, żeby nie było. I możemy się teraz przelecieć gdzieś dalej. Która jest godzina? 13 godzina w grze. Jakiś ciekawy deal? Czy coś? Ja z wami już dealowałem, dobra. Ciebie bardziej lubię. Dobra, jednak cię nie lubię, chodźmy dalej. <laughs> Jak gościu chce cytryny, to ja z nim nie gadam. <laughs> A odonianka nie zostawiłem. Dobra, pierdyknijmy gdzieś tam. Ale wyrzut. Ale wyrzut poleciał. Zrzut życia normalnie. Jak to jest w jednej gierce. Taki tekst. Ciekawe, czy wiecie. Dobra, ale tu śmietnik się robi nam powoli. <laughs> Trzeba będzie to ogarnąć. Dobra, swoją drogą zbiorę sobie troszeczkę pogo fruitów. Nie pytajcie po co. Bo to jest zbędne i prawdopodobnie to wyrzucę później gdzieś randomowo, ale sobie zbiorę. Sobie zbiorę, bo mam do tego jeden plan, jeśli coś się wydarzy. Lustro się zblokował. O nie, kurczaczku, co ty zrobiłeś? <laughs> Ostrzegałem, żeby nie było. Ostrzegałem. Dobra, po drodze na pustynię, słuchajcie. Na chillku będę chciał sobie posprawdzać, czy przypadkiem gdzieś nie zostawiliśmy. Czy gdzieś nie zostawiliśmy jakiegoś gordo. To od razu byśmy sobie tak chociaż mu kawałek jedzenia rzucili, żeby później o taki gordo pamiętać. Także skoro już mowa o gordo, słuchajcie, to sobie może kurczaczki zbiorę. Tak jak będzie jakiś gordo, który tam lubi jeść mięso, to jak najbardziej coś takiego się tutaj załatwi. Dobra. Nie, nie, to jest trap, to jest najgorsze przejście, do którego kluczyka się nie używa, chyba że już ma się wszystkie klucze zdobyte, to wtedy jak najbardziej można coś takiego ogarnąć. Kurde, ciągle się nad tymi podami zastanawiam, czy sobie zrobić raz masówkę, żeby po kolei po wszystkich chodzić, a później się nie denerwować, że wszystkie pody mam zebrane. Znaczy no, że gdzieś idę, szukam poda, później patrzę, że on jest zebrany.
Czy je na bieżąco otwierać. Taka rozkminka. No daj, no daj, no nie bądź taki. Pik. Dobra, chciałem jeszcze w sumie warzywko zgarnąć jakieś. Nie wiem, zobaczymy. Jak gdzie znajdę więcej marchewek, to wywalę heartbeata. I tak się to skończy. Dobra, słuchajcie, słuchajcie, szukamy Gordo. Lecimy najpierw do, jak się to miejsce nazywało? Halo, wyleciało mi z głowy kompletnie. Tu, gdzie teraz jesteśmy. No nieważne. <laughs> Idziemy na terenie tak zwanym moim klasycznie miodowym. To są miodowe slajmy, tylko i wyłącznie. Tutaj maszynki możemy jak najbardziej podpalać. Kiedyś tutaj oczywiście przyjdę, wszystko zbiorę. Jak najbardziej, chyba że mamy tutaj gdzieś transport do laboratorium, ale nie, laboratorium sobie uzupełniłem na maksa. Chociaż chwilkę, mogę sobie zawsze tutaj przecież zrobić coś takiego jak Mark. A nie, nie mam tego. O kurde, dobra, nieważne. <laughs> Chciałem tu maszynkę postawić, która mi tu by wysłała wszystko do laboratorium. Ale nie mam ich wykupionych. O! Pyk, tak jak mówiłem, robimy coś takiego. Nice. Dobra, pytanie za 100 punktów. Cześć, Hunter. Co tam u ciebie? Pytanie brzmi, czy jest tutaj ten? Jest. Czy on jest zaznaczony? Nie ma go. Dobra. Chodź, idę cię nakarmić. Idę cię, ziomeczku, nakarmić. Proszę bardzo, żebyś mi się tutaj świecił, bo od ciebie będziemy brali za niedługo kluczyk. O. No mówię, jak będę miał wszystkie gordo zaznaczone na mapie, to będzie o wiele prościej, bo sobie tak odpalę mapę, zobaczę, jakie gordo jeszcze tam gdzieś sobie wiszą. I sobie polecimy i szybki myk na kluczyki, szczególnie, że teraz będę chciał lecieć na pustynię, a na pustyni jest trochę tych bramek do otwierania. Wiem, że mógłbym po prostu sobie nad nimi latać, bo te bramki są no niziutkie, ale jednak lepiej je sobie otworzyć. Dobra, daj pogo. Daj pogo, daj pogo. Tutaj raczej żadnych gordasów nie ma. Prędzej to może być tam, ale tam chyba nakarmiłem tego huntera. Coś mi się tak wydaje. Ale czy mam rację? Tego nie pamiętam. <laughs> Myk, jak porobił. <laughs> No, bo tutaj raczej żadnego Gordo nie ma i nigdy nie było. Jak pamiętam. Mhm. Dobra. W takim razie lecimy tutaj. Aha. No. Raczej nakarmiłem, kurde, tamtego. Tamtego kotowego huntera. Tak nie pamiętam, żebym go zostawiał. Dobra, myślałem, tak patrzę, otwarty pod, halo, co się dzieje? Myślałem, że to ten jest, ten fioletowy. <laughs> Chcieli mnie sprankować! Dziady jedne. <laughs> O, tak, nocna impreza. A patrzę, oni się wszyscy już porespili tutaj, niedobrze. Zawsze jak tu idę, to się na bieżąco respią. No, coś chyba im się zlagowało. No, nie ma. Nie ma ziomeczka w tym miejscu. Okej, odnówmy energię. Dobra, na pustynię. Którędy najlepiej pójść na pustynię? Byśmy sobie tutaj przelecieli może na ruiny. To się wróćmy. To się wróćmy tędy. Róbmy dzikie triki, dzikie latawce. Proszę bardzo. <laughs> I powodzenia w łapaniu mnie. Mam jetpacka. Hops. Dobra. I proszę bardzo. Jesteśmy. Easy. Easy peasy. Opa. Dobra, tamtego poda nie otwieram. Ja się jeszcze na nie przejdę. <laughs> Jeszcze się po nie przejdziemy, zobaczycie. Dobra, pamiętam, że kiedyś odwaliłem myka, że doleciałem stąd na ruiny. O, to chyba było z góry. <laughs> Czyli jednak dobrze wtedy szedłem, halo. Halo, muszę teraz grę cheatować. Dobra, aż tak nie ma tragedii, okej. <laughs> Okay. Robić jolo czy nie robić jolo? Tak szukam jakiejś takiej miejscowej, z której faktycznie mógłbym tutaj fajnie się przedostać. To spróbujemy tutaj na górę wejść. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dawaj, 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 dawaj. You can do it. O, chwila. Odnów energię, odnów energię. Dziękuję. <laughs> Dobra. Przypominają mi się klasyczne kminy, żeby dolecieć w jakieś miejsce parkurem. Jak nie było teleportów, chciało się szybciej. <laughs> Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak się <laughs> załatwia tematy. I myk ruiny. Dobrze, Vertez. Tak się gry psuje. <laughs> Jeszcze sobie górą polecimy. Co tam? <laughs> Widzicie, tu jakieś pody są poukrywane. Tutaj pamiętam, że jest zawsze taki jeden pod, który trudno znaleźć. A, nawet nie mam krakera do niego, okej. Okej. W takim razie niech tak będzie. Dobra, szybkie ruiny. Tak się to robi, tak się to robi. Nie leci się przez całe ruiny korytarzami, tylko się leci myk górą. O, z Moss Blanketu, słuchajcie. Tak to się nazywał ten teren miodowy. I się jest tutaj. Najsowo. O, patrzcie, akurat na apokalipsę trafiłem. Najsowo, najsowo. <laughs> Zawsze mnie takie dźwięki tych dzwoneczków trolują, nie wiem, o co z nimi chodzi. O, skończyło się. Okej, no i fajnie. No i fajnie, czyli potrzebujemy tutaj postawić gdzieś teleport. Zazwyczaj tutaj wstawiałem teleport, tylko tak mi się wydaje, że to było trochę, trochę słabe z tego powodu, że wiecznie musiałem tutaj biegać tam gdzieś dalej, bo tutaj się jedyną sprawę załatwia z tymi wodami tam na górze. Się później tutaj nigdy nie wraca, tak naprawdę. Także sobie damy tym razem teleport gdzieś indziej. Znaczy początkowo, bo później pamiętać, że miałem tą salę tutaj do teleportu, takie moje lobby, żeby się wszędzie teleportować. Też można by to w sumie tutaj jeszcze raz zrobić. <gasps> Tutaj mamy ziomeczkę. O, ciebie też tu oznaczę. No i myk. Jakby ktoś pytał, po co mi były pogofruity na pierwszym miejscu. Pogofruty, dokładnie mówiąc, nie fruity. Frut. <laughs> No to mamy, dobra. Proszę bardzo, trzymaj to. I witamy na mapie, ziomeczku. Okej, jest. A gdzie tu mogę sobie postawić teleport? Chociaż nie, tutaj też miałem teleporty, pamiętam, jak maszynki stawiałem, ale to dopiero jak maszynki stawiałem, to sobie tutaj teleport jakiś zrobiłem. No dobra, Gold Teleporter, proszę bardzo! I wreszcie! Już nie trzeba, słuchajcie, tutaj latać nie wiadomo ile. Mamy teleport! Woo! Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Będziemy mogli tutaj wracać. Tak tylko dla przypomnienia powiem, bo zaraz mi ktoś zaraz w komentarzach napisze: ej Vertez, ale wiesz, że jak tego tutaj nakarmisz, to on tutaj ci odblokuje teleporter na rancho, a ja wtedy odpowiadam, tak, wiem o tym, ale on nie działa w drugą stronę. A ten działa w dwie strony i jak widzicie, możemy się szybko przemieszczać, bo tamten teleporter gdzieś wyrzuca o tutaj, jak widzicie, nic z tego miejsca nie mamy i nie możemy zrobić. O! <laughs> Dobra, chodźmy w spanko, śpi do rana. Proszę bardzo, kolejny dzień, 21, nawet Casey nam tutaj napisała maila. Proszę bardzo, z Afryki, Afryka, Afryka, tripy po Afryce, bardzo dobrze. Widziałem w komentarzach ostatnio, Że ktoś z moich widzów zaczął spolszczenie robić do Slime Rancher, także słuchaj, trzymam kciuki. Nie wiem, czy to oglądasz, ale trzymam kciuki. Widziałem, że właśnie były pliki dostępne do zabawy z tym, ale tak jak stwierdziłem, znaczy no, jak myślałem, żeby samemu się tym pobawić i myślałem o tych wszystkich mailach tutaj, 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 tutaj i tych wszystkich wpisach Hobsona, to mi się odechciało. <laughs> Także trzymam kciuki. No i słuchajcie, kończymy odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki za łapeczki w górę. Do następnego. Na razie i cześć. Yo, yo!